Dzień dobry Państwu. Spotykamy się w naszym teatrze, w Teatrze Miejskim w Gdyni, ponieważ mamy wyjątkową okazję porozmawiać ze wspaniałym aktorem, panem Bogdanem Smagackim, który świętuje swoje 35 lat pracy artystycznej w teatrze.
Tak. Dzień dobry. Witam.
Dzień dobry. Więc jak to było to 35 lat temu, a może nawet jeszcze troszkę wcześniej, kiedy pan postanowił zostać aktorem? Jakie były pierwsze kroki w teatrze?
Ja nigdy nie postanowiłem zostać aktorem. <laughs> Ja chciałem w życiu śpiewać bardzo i to spowodowało, że po wojsku dostałem się do SWA, Studio Wokalno-Aktorskiego w Gdyni, gdzie chciałem śpiewać, a tam się okazało, że mam predyspozycje <laughs> również aktorskie. No i tak krętą drogą, czyli szkoła i najpierw teatr muzyczny, a potem teatr miejski w Gdyni spowodowało, że zostałem aktorem.
A dlaczego Baduszkowa?
Bo <laughs> tak naprawdę,
Mhm.
bo trwała 4 lata, bo ja chciałem na Akademię Muzyczną zdawać na wokal. A będąc w wojsku w Ustce, dowiedziałem się, że jest studio wokalno-aktorskie imieniem Danuty Baduszkowej w Gdyni, które trwa tylko 4 lata, a ja już miałem swoje lata, <laughs> więc żeby trochę było bliżej do tej sceny, postanowiłem spróbować dostać się do Teatru Muzycznego w Gdyni, do szkoły.
A jaka była pana pierwsza rola, którą pan pamięta albo dobrze wspomina?
Pierwsza rola pamiętam, ponieważ byłem wtedy na drugim roku w szkole i nasz starszy kolega Andrzej Hübner-Ochodlo chciał wystawić sztukę Księcia Homburga. I ja tam grałem Kotwica. To było na drugim roku w szkole. Och.
Jakie emocje towarzyszyły?
<laughs> Ogromne. Stawialiśmy to we Wrzeszczu, w Gdańsku i było to bardzo, bardzo <laughs> przejmujące i nerwowe, ale ocenkę dostaliśmy dobrą od pani profesor, więc byliśmy zadowoleni.
Mhm. Czy ma pan jakieś szczególne wspomnienia z pracy w teatrze, które zapadły panu w pamięci?
Oj, ale to się wiąże z ludźmi, których się spotkało, reżyserami,
Coś tak na szybko, jakaś pierwsza myśl, która... Pierwsze wspomnienie.
No, pierwsza myśl to jest na pierwszym roku, jak w Marii grałem, ojejku, takiego starca, pułkownika też chyba jakiegoś i tam, i potem po tym egzaminie dosyć nieźle to wypadło i wiem, jak starsza koleżanka przyszła i powiedziała mi: ciesz się, że grałeś starszego, nie grałeś siebie, tylko tak jak koledzy grali ludzi w swoim wieku, bo to ci się przyda. <laughs> No i tak <laughs> czekałem potem.
A czy coś zdarzyło się zabawnego lub nietypowego podczas przedstawienia? Co pamięta pan do dzisiaj?
Mój cały rok śpiewał w Jesus Christ Superstar chóry. Staliśmy za takim ogromnym, takim czarnym tiulem jako zespół, który śpiewał wszystkie partie wokalne. I była scena, kiedy Judasz przychodzi do kapłanów i oni mu dają te srebrniki i on w pierwszym momencie je odrzucał zawsze, ale po chwili, jak jeszcze raz napierali na niego, przyjmował i zdradzał, znajdziecie go tam o drugiej. I raz na spektaklu tak się wydarzyło, że Andrzej Śledź, który grał Judasza, odrzucił te srebrniki i one <laughs> poleciały tak po scenie i wpadły do orkiestronu. Taki szmer śmiechu był leciutki no scena dramatyczna na widowni i po 5 sekundach te srebrniki z powrotem na scenę.
Z powrotem. Orkiestra.
Klap. No, całym rokiem bardzo się śmialiśmy z tego. A druga scena ze skrzypka na dachu, <laughs> ale to trzeba być trochę, jakby znać spektakl, bo przychodzi Laser Wolt do Tewiego i daje mu kurczaki na wesele do córki Tewiego, która mu była przyrzeczona, ale niestety Motel ją tam w końcu żeni się i podchodzi do stołu do Tewiego, mówi, to są trzy chyba kurczęcie, czy dwie, tak, na trzy pierwsze soboty szabasu. No i zawsze pan Korzeniowski się odwracał, odchodził, a Tewie mówił mu tam, ja nie, dobrze, dziękuję ci, Lejzer, bo jest takie przysłowie, a pan Korzeniowski zawsze mówi, ja nie potrzebuję twoich słów, i odchodził. I raz się na spektaklu zdarzyło, że Tewie mówi, dziękuję ci, Lejzer Wolt, za ten podarek w imieniu mojej córki i mojego zięcia, bo jest takie stare żydowskie przysłowie i pan Korzeniowski się odwraca i mówi do niego, jakie? I tak właśnie po 2 sekundach wszyscy się zaczęli śmiać, bo Tewie musiał wymyślić coś, a bo wiesz tam jak... No i pan Korzeniowski ładnie to tak skończył.
No to wpuścił w maliny.
To takie wypuszczenie kolegi w maliny, jak to się...
A co najbardziej ceni pan w teatrze?
W teatrze co najbardziej cenię. W teatrze to ja cenię to, że jak reżyser przyjeżdża i chce robić sztukę, to wie, o czym chce tę sztukę zrobić, wie, dlaczego chce ją zrobić, dobierze obsadę na podstawie kilku sztuk, które widział w teatrze i da ludziom zagrać.
W kolegach, koleżankach cenię, jak ktoś rzeczywiście stara się dobrze robić swoją robotę. Dobrze robić swoją... Jak podchodzą zawodowo do pracy i są sumienni.
Ludzie z pasją po prostu.
Nie mówię o spóźnianiu się, bo ja często się rzeczywiście spóźniam w różnych sytuacjach. <laughs>
Jakie hobby i zainteresowania poza teatrem pomagają panu zachować równowagę życiową?
Hobby, ja może nie hobby, ja mam taką pasję nauczanie śpiewu, więc to jest coś takiego, co <laughs> to mnie tak troszkę wyrównuje.
Mhm.
To mnie tak wyrównuje. Filmy bardzo lubię. Książki też lubię, harmonijce ustnej lubię sobie pograć, tak jak sam jestem <laughs> i nikt nie słyszy.
O. Jakie jest pana motto życiowe, które towarzyszy panu w pracy i w życiu?
Ach, motto życiowe. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe.
Dziękujemy bardzo. I cóż, życzymy kolejnych pięknych, jeszcze piękniejszych lat w teatrze.
Dziękuję bardzo. Jeszcze nie umieramy, jeszcze w zielone gramy.
Tak jest.
Jeszcze się spełnią nasze piękne dni, marzenia, plany.
Pozdrawiamy serdecznie.
Do widzenia.
To kres wszystkiego. Piekielna rozpacz. Koniec świata.
Ma nato sole più bello in me, o sole mio, sta in fronte a te, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte.